Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na kanale Taki Temat. Nazywam się Julian Maliński. Dzisiejszym naszym gościem jest pan Rafał Dmowski, przedstawiciel Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna, Oddział Warszawa, która wchodzi w skład Konfederacji Wolność i Niepodległość. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, panie redaktorze, witam pana, witam szanownych widzów.
I zaczynamy od pierwszego punktu. Idziemy ostro i dużo. PiS zgłosił już projekt ustawy o Nowym Ładzie. I coś tam się takiego znalazło, bo już mamy szczegóły jakieś, no bliżej szczegół.
No, niestety, partia rządząca tutaj ku mojemu zaskoczeniu i rozczarowaniu jednak stanęła na wysokości zadania i pojawiły się na stronach Ministerstwa Finansów za propozycje ustaw związanych z Nowym Ładem, czyli tą najnowszą inicjatywą Prawa i Sprawiedliwości. No i znam już szczegóły. Generalnie pokrywa się to z, znaczy no najważniejsze, no trzeba, że tak powiem, pokazać skalę. Dokument ma 220 stron uzasadnienia samego i drugie tyle samych przepisów, tak więc to już dobra książka, taka gruba <laughs> całkiem.
I znowu mętnie napisana na pewno.
No, panie redaktorze, umówmy się, urzędnicy inaczej nie są w stanie napisać przepisów, bo przecież inaczej to by nie było potrzeba prawników i tych wszystkich urzędów, które potem ten cały galimatias interpretują, rozstrzygają, podejmują decyzje. Także <clears throat> dużo, dużo pracy, tak jak pierwsze recenzje pokazują, no, że generalnie pokrywa się to z informacjami, które były przy ogłoszeniu tego, tak? Czyli no, takim sztandarowym to tym, czym epatuje pan Mateusz Morawiecki i pan Kaczyński, którzy teraz jeżdżą jak komiwojażerowi i stręczą ludziom to. No to jest ten oczywiście kwota wolna od podatku podwyższona do 30 tysięcy złotych oraz podwyższenie pierwszego progu do 120 tysięcy złotych, co należy generalnie pochwalić, szczególnie to drugie, dlatego że no, to spowoduje, że no, wszyscy będą później wpadać w wyższy próg, co zawsze jest dobre, bo zostaje więcej pieniążków w kieszeni. Co do progu, no to już nie jest tak różowo, bo <clears throat> ma on być na zasadzie ulgi dla osób, które rozliczają się na zasadach ogólnych. To znaczy wszystkie osoby, które prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą lub rozwijają się w inny sposób, no niestety tych 30 tysięcy złotych nie zobaczą oczywiście, więc no tutaj się pojawia ewidentnie, no gołym okiem widać, że ten cały program jest tak skonstruowany, żeby jak najwięcej, znaczy inaczej, żeby maksymalnie zabezpieczyć, żeby wpływy do budżetu, no jeżeli nie wzrosły, no to przynajmniej nie zostały uszczuplone, bardziej biorąc pod uwagę to, co pan Banaś opublikował ostatnio w raporcie, gdzie tam wykryli 200 miliardów wydatków budżetowych poza budżetem, nie do końca zgodnie z prawem. Więc tutaj każdy grosik się liczy i no gołym okiem widać, że po pierwsze to jest tak pomyślane, a po drugie to jest pomyślane też, no bo w taki sposób, żeby skorzystały te warstwy społeczne, które są PiS-owi, że tak powiem, oczkiem w głowie. Tak, no bo jakie będą konsekwencje takiego drastycznego podniesienia kwoty wolnej od podatku, tak? Odczuje to budżetówka i odczują to emeryci, tak? Dlatego, że to są osoby, które są albo na umowach etatowych i nie bardzo mają możliwości jakiegoś tutaj zaczarowania nad PIT-em, żeby trochę przeoszczędzić, a podniesienie takie duże no, spowoduje, że w przypadku emerytów tak zwane stare portfele i osoby o najniższych emeryturach no naprawdę istotnie odczują, to będzie dużo bardziej odczuwalne niż tam trzynastka czy czternastka, czy 14. emerytura słynna, która jest albo nie ma, tak, a bo zobaczymy, jak w tym roku będzie. Oczywiście, bo nie ma żadnych wyborów, więc no, jeżeli bym był emerytem, to bym się nie nastawiał, żeby robić jakieś wydatki a konto tych.
To już nie będzie.
A tutaj będzie tak, że no, zostanie to zmienione i te pieniądze co miesiąc będą już w kieszeniach tych ludzi. No i to jest bardzo dobre, bo Konfederacja od dawna mówiła, że to jest anachronizm, że pieniądze wychodzą z budżetu w postaci emerytur i są od tego płacone podatki, więc to jest trochę takie perpetuum mobile,
Jeszcze, no nie? Tym bardziej, że ci ludzie cały rok, całe życie jak pracowali, to płacili te podatki.
które tylko...
No to już z tego, co wypracowali, zostało tam im to naliczone, no to już w ogóle nie powinien być tam podatek żaden.
To znaczy, to tutaj pewnie na oddzielny program była dyskusja, tak, bo Osoby, które szczególnie jeszcze z PRL-u, tak, no to tam te kwestie płacenia podatków, umówmy się, to było państwo, które tam było różnego rodzaju opłaty i tak dalej, ale ciężko to porównywać do takiego systemu, powiedzmy, kapitalistycznego, rynkowego, gdzie są rzeczywiście jakieś tam normalne, mniej lub bardziej podatki i ci obywatele biorą i regulują swoje zobowiązania na jasnych zasadach względem państwa, tak, bo przecież te...
No tak, ale obecne państwo nasze ma coś wspólnego z tamtym państwem, bo też nie wiadomo, gdzie te podatki idą w ogóle.
Nie, a to jest
<laughs> Jak wtedy, tak i teraz.
dwie różne kwestie, bym powiedział, tak, bo jedna to jest tam ciągłość prawna, którą jak najbardziej istnieje i też jest duża dyskusja, tak, bo to powoduje szereg różnych tam komplikacji, że to zostało w ten sposób zrobione, tak, i na przykład jeżeli chodzi o zbrodnie okresu komunistycznego w związku z tym i tak dalej, tak, te wszystkie kwestie przedawnień, które ze względu na to, że Republika postokrągłostoła funkcjonowała na zasadzie my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych, tak, no teraz praktycznie ci ludzie są, no jeżeli kogoś nie zamordowali albo nie torturowali, to praktycznie są już bezkarni.
Mhm. No ale nawet ci, co mordowali, torturowali, też żadnych konsekwencji nie ponieśli, prawda?
No powiem tak, tu pan Hummer jakieś tam poniósł, jakieś takie
O.
najbardziej bym powiedział ikony aparatu zniewolenia. No bym powiedział w takich ilościach no bardzo aptekarskich były serwowane.
I to takie pomniejsze, bo jak brat Michnika nietykalny.
Panie redaktorze, no nie uda się panu mnie przekonać, że tutaj Trzecia Rzeczpospolita jak harpia rzuciła się na wymierzanie sprawiedliwości.
No pewnie, że nie. Ja nie próbuję.
To tutaj nie będzie jakiś sporu między nami. To, co chciałem powiedzieć, to to, że ciężko porównywać taką sytuację osoby, która, nie wiem, teraz prowadzi działalność gospodarczą, płaci podatki i to jakoś lepiej lub gorzej funkcjonuje, na przykład z taką osobą, która, nie wiem, jakiś za komunę prowadziła działalność, no bo to jest bez porównania, tak, bo tam przychodził funkcjonariusz Urzędu Skarbowego, to się nawet tak wtedy nie nazywało, i po prostu robił domiar, jak mu się tam podobało, więc to były dwa różne światy I też zwykli ludzie no byli, to znaczy te wszystkie rzeczy były w inny sposób zrobione, tak? No, to chociażby to słynne kwestia porównań, że jak się przeliczało w nasze przychody w tamtym okresie, no to tak średnio wychodziło po kilka dolarów ludzie zarabiali. Tak, no a mimo tego no, jednak
No tak. Wszystko funkcjonowało jednak i żyliśmy.
jakoś to tak, więc no to w tym sensie mówię, że to jest trochę ciężko porównywać kwestie właśnie związane z tym, że teraz mówimy, że opodatkowanie jest zbyt duże, pieniądze są marnotrawione.
<laughs>
Wtedy też było marnotrawione, ale to nie były takie same systemy i ciężko bez takiej dogłębnej analizy mówić, że tam też były wysokie, tam to było horrendalnie wysokie, bo właśnie to była kwestia, jakie potem ludzie mieli dochody, ale też dochodziła cała ta, no, te wszystkie nonsensy typu co wakacje problem ze sznurkiem do snopowiązałek i tak dalej, i tak dalej. I tak problem z najprostszymi rzeczami.
Ale tutaj jest taka sprawa, tak myślę, że jeżeli wprowadzą ten nowy ład, to Polacy będą musieli sobie przypomnieć, jak kombinowali za poprzedniego ustroju. Bo tu będzie coś, zbliżamy się, czuję, do tego punktu, że też tak trzeba będzie <laughs> zrobić.
No i ja powiem tak, no moim zdaniem to świetnie, bo wczoraj napisałem na Facebooku taki krótki, krótki tekst, bo zobaczyłem tweet, który profil Nowy Ład wziął i odpisał panu redaktorowi, byłemu szefowi Super Expressu. Boże, jak on się nazywa, nie przypomnę sobie. W każdym razie tam narzekał, że są planowane też między innymi zmiany w opodatkowaniu przychodów z wynajmu mieszkań. I odpowiedź była taka, że tak, mamy świadomość, że wiele osób wykorzystuje luki i czerpie dodatkowe dochody z wynajmu wielu mieszkań, no ale teraz to będzie naprawione, tak? No i ja bym powiedział, to jest główny zarzut, który ja mam do obecnej władzy, że mentalnie to jest bolszewia.
Bo to jest ich kierunek główny.
To jest bolszewia.
Zrobić wszędzie, żeby rozszerzyć wszystko, żeby każdy płacił. Broń Boże, żeby gdzieś można było zarobić.
Ja kiedyś, nie wiem czy... No słyszałem takie porównanie, że generalnie tak zwana Zjednoczona Prawica to ich Ideał państwowy to jest to, żeby ten obóz, w którym Polacy zostali zamknięci, zmienić w taki sposób, żeby strażnicy mówili po polsku w końcu.
No tak. No bo teraz niektórzy ministrowie nie mówią po polsku.
I kapo byli Polakami.
Ale panie Romanie, ja bym...
No to kontynuujemy najlepiej. <laughs> Rafale.
Aj, przepraszam. <laughs>
Bym powiedział, kontynuujemy najlepsze tradycje rządów PO.
Tak. Ale chciałbym wrócić do tej właśnie ulgi 30 tysięcy. To skorzystają renciści, emeryci i budżetówka, a ludzie, którzy prowadzą jakąkolwiek działalność, to już ich nie dotyczy, tak?
Jeżeli się rozliczają inaczej, jeżeli się nie rozliczają na zasadach ogólnych, czyli rozliczają się na podatku liniowym lub na jakąś inną formę rozliczenia, to oczywiście, że nie.
Aha.
No to jest ulga, kolejna ulga przy rozliczaniu się na 30, powiedzmy tam 37, tak, PIT-em.
Dla pewnej grupy tylko, dla wąskiej grupy.
Najbardziej popularnym, czy razem, czy osobno. A nie zapomnijmy jeszcze o tym, że to jest tak, że dużą zmianą na niekorzyść jest zmiana, jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, tak, która w przypadku, no zmiana jest taka, że nie będzie jej można odliczyć od podatku. Czyli jeżeli ktoś rozlicza się na stałą stawkę podatkiem mieniowym, nie będzie miał ulgi, to znaczy podwyższonego progu, a dodatkowo wzrośnie mu o 9% podatek, bo będzie musiał też opłacić składkę zdrowotną, którą wcześniej, po pierwsze, no to było w tych kwestiach ZUS-owskich inaczej jeszcze rozwiązane, bo tam była zryczałtowana kwota, którą się płaciło na ZUS w przypadku przedsiębiorców, a po drugie ona była odliczana od podatku w wszystkich formach. Teraz tak już niestety nie będzie, więc w przypadku osób, które prowadzą działalność gospodarczą, no tam ten przyrost skali podatkowej będzie znaczny, bo 9%. I też z tego, co zdążyłem przeczytać, tam będzie cały szereg różnych innych zmian, no bo to wie pan, 250 stron, no to tam różne rzeczy są i tak jak czytałem w prasie branżowej, no to wygląda na to, że najlepiej będzie tym, którym teraz jest już dobrze, tak, czyli dużym firmom działającym
Musi coś być.
Może nie tyle dużym, takim niemałym, tak, którzy już mają pracowników, jakąś już taką rzeczywiście w miarę ustabilizowaną działalność, to im tam się pojawią nowe rozwiązania, które będą mogły swobodnie wdrożyć. No i dojdzie cała masa różnych obowiązków. Tu ja już nie będę tego wymieniał, ale powiem na przykład o takim ciekawostce. Pamięta pan tą słynną sprawę, kiedy dwie urzędniczki przyszły do mechanika i poprosiły, żeby tam im żaróweczkę wkręcił, a potem go ściągały.
Żarówkę, tak, tak.
No to teraz zostanie wprowadzony specjalny fundusz na takie operacje.
A, to już będzie wszystko legalnie takie.
Więc i będą, że tak powiem, budżet operacyjny i panie nie tyle w wolnym czasie i z inicjatywy, tylko specjalne siły i środki będą wydzielone, aby brać i tutaj podpuszczać i wodzić na pokuszenie, <laughs> że tak powiem, po to, żeby...
No a w prawie to nie jest tego, że do namawiania, to nie można o taką osobę oskarżyć o namawianie do przestępstwa?
No, ja odpowiem panu jak polityk PiS. Mamy wolność i wszystko można próbować. Jak ktoś ma dużo wolnego czasu
Tak, i pieniędzy. <laughs>
i pieniędzy na prawników, to oczywiście może są sądy, i tam za 15 i 20 lat może usłyszy jakąś werdykt sądu, że i faktycznie miał rację, ale znikoma sprawiedliwość skować.
Co z tego, jak albo umrę, albo <laughs> już nie będę tego robił, co robiłem.
Tak, dokładnie, więc no to jest niestety, znaczy cały ten plan, cała ta propozycja, tutaj bym przytoczył słowa pana posła Bosaka, który w wypowiedzi właśnie powiedział, że nie dość, że to są zmiany na gorsze, to jeszcze w najgorszym możliwym momencie, tak, bo uderzają w małą, tą taką, powiedział, siłę sprawczą, ten motor całej gospodarki, czyli te małe i średnie przedsiębiorstwa, tak.
No jak zawsze, w Polsce przedsiębiorstwa.
Im będzie jeszcze trudniej, jeszcze więcej obowiązków, bo tam dochodzą jakieś rzeczy typu zacznie być wymagane przesłanie ksiąg do urzędów skarbowych, więc oni będą mieli pełny wgląd bez konieczności przychodzenia na kontrolę i tak dalej, i tak dalej, więc no, ostatnio oglądałem taki program, wywiad z takim przedsiębiorcą, który mówi, że który prowadził firmę taką już międzynarodową, mówi, że wszędzie jest łatwiej. Także jak najpierw myślał, że w Niemczech o duży, skomplikowany rynek, większa konkurencja i tak dalej, będzie trudniej. Nie, no to potem do Francji też łatwiej, do Afryki też łatwiej, tak. Wszędzie te stosunki w stosunku do przedsiębiorców, klimat do prowadzenia w jego odczuciu był lepszy niż w Polsce. Tak więc to powiem tak, pierwszy rząd, który doprowadzi do tego, że przedsiębiorca nie będzie musiał tyle czasu i energii wkładać w to, żeby handryczyć się z tymi przepisami i urzędnikami, no to tutaj przygonimy Elona Muska i w każdym mieście będzie nie tylko port lotniczy, ale i kosmodrom zrobiony siłami.
Polskimi, tak.
Tak jest.
To jest niemożliwe raczej. No to ładnie, to jednak znowu będzie tak, że polscy przedsiębiorcy poniosą wszystkie koszta pomysłów dziwnych i tego wszystkiego. Jeszcze teraz oczywiście już przygotowanie są do następnej fali, do lockdownu ewentualnie, no i do coś takiego jak segregacja też już się zbliża, bo to już co niektórzy politycy mówią jak Gowin, że ci niezaszczepieni to mają w domu mieć lockdown całkowity i do sklepu.
No tak, moim zdaniem to jest
Tak jak Francji chcą zrobić, prawda?
puszczanie takich próbnych balonów, jak ludzie na to zareagują.
To po to jest.
Wydaje mi się, że też to takie, no, ta historia z Grodziska Mazowieckiego, no to tak to dziwnie wyglądało. To ta historia, bo no ja podam tylko jeden taki fakt. Akurat, no bo wszyscy żyjemy w tym samym kraju, chodzimy po sklepach, no i widzimy, jacy są ochroniarze, nie wiem, w Carrefourach, w jakichś Auchanach, w Biedronkach, tak, no to są jacyś na ogół emeryci, którzy wszystko, co tam mają, to jakąś słuchaweczkę w uchu i walkie-talkie przy pasku.
Tak.
No i tak raczej ciężko by tam oczekiwać od nich, żeby stanęli do obrony, jakby tam kilka osób przyszło i chciało zrobić taką awanturę, tak? No a tu nagle w jakimś takim losowym punkcie szczepień takich dwóch rosłych byków na ochronie w tym samym momencie, tak?
No nie.
Więc, bo to też jest dziwne, że aż dwóch ochroniarzy, no bo na ogół to rzadko czasami nikogo nie ma w tych punktach, tak? Więc strasznie dziwna ta historia, jakaś nikomu nie znana wcześniej organizacja, ci ludzie też z tego co tam oglądałem jakiś program na ten temat, redaktorowie próbowali jakoś odnaleźć tych ludzi na Facebooku, kto to jest i tak dalej, to się nie udało. Od razu poszła cała ta narracja, że osoby, że oczywiście łatka antyszczepionkowcy, przyklejanie, że nie ma z kim rozmawiać, tak, że są agresywni.
Mhm. Tak.
No trochę to tak łączy się wszystko w jedną całość i myślę, że tak powiem, jeszcze miesiąc pieredyszki, no i będziemy, że tak powiem, grać piosenki o jeszcze tylko 2 tygodnie.
I zacznie się.
Tak się obawiam.
I już tak jak Gowin to mówi, żeby tak jak we Francji prowadzić, prawda?
Tak, to myślę, że tam ta intelektualne elity uniwersyteckie, one zawsze miały takie na Francję zadęcie. Jeszcze w latach i w poprzednich Polskach. W dobrym tonie było mówić po francusku, więc to jeszcze za króla Sobieskiego, więc tam tym ludziom to imponuje takie <clears throat> standardy i leczą sobie swoje kompleksy. Więc ja tutaj bardziej bym patrzył na to, co dzieje się w Niemczech, dlatego że tak jak sobie analizowałem poprzednie lockdowny, no to my mieliśmy, że tak powiem, w Niemczech było coś robione i zaraz było u nas bardzo podobnie, więc raczej patrzyłbym na Niemcy jako taki drogowskaz tego, co się będzie u nas działo. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że bo też różnica też jest taka, że ludzie jednak we Francji nie godzą się na to wszystko w dużej mierze i nie tylko buntują się na Facebooku pisząc, tylko, no, że tak powiem, pokazują czynem i w działaniu swoje niezadowolenie.
Tylko wychodzą na ulicę.
Miejmy nadzieję, że u nas no, nie będzie takiej potrzeby, że są rząd, który cały czas robi badania i patrzy na ten barometr nastrojów, jednak się na to nie zdecyduje. No, też trzeba pamiętać, że u nas też ludzie są dużo biedniejsi niż generalnie na zachodzie, tak? No, znacznie więcej ludzi jest w takiej sytuacji, że nie ma za bardzo jakiegoś majątku, mieszkania, które, nie wiem, może wynająć, zastawić, wziąć kredyt pod zastaw i tak dalej, i tak dalej. Więc no myślę, że taki kolejny lockdown dla wielu ludzi, no to będzie no, postawienie w bardzo dramatycznej sytuacji i tego w mojej ocenie najbardziej obawia się rząd w tym momencie.
No miejmy nadzieję, że tak nie będzie jak we Francji, tylko tak jak w Niemczech. Co prawda Merkel na konferencji prasowej
No, proszę nie chwalić dnia przed zachodem słońca, bo <laughs> w Niemczech była poprzednia godzina policyjna przecież w czasie lockdownu, więc naprawdę <laughs> żeby było jak na Białorusi.
Ja mówię, że miejmy nadzieję. <laughs> Ale u nas też była w Nowy Rok, prawda? <laughs> Nowy Rok też była.
Ale to tylko taka na konferencji prasowej, tak?
Taka ściema, a później sami mówili, że to takie było tylko...
Także jaja, dla jaj.
<laughs>
Żeby nie straszyć psów fajerwerkami. No, tak.
No właśnie. <laughs> Dobrze. To miejmy nadzieję tylko. Dziękuję za dzisiejszy wywiad, dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam Państwa do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Dziękuję Państwu, do widzenia.
Ja dziękuję i zapraszam na nasze wakacje z Konfederacją oczywiście, które jeszcze przez cały najbliższy tydzień w Polsce będą się odbywały i można będzie się spotkać z naszymi liderami, porozmawiać, zapytać, zrobić zdjęcie i stać się gwiazdą jak pani, <laughs> która w zeszłym tygodniu podbiła internet.
Górska, tak? No tak, dobrze. To zapraszamy i dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia Państwu.